Dzień dobry moi kochani. Witam Was serdecznie w poniedziałek i dzisiaj zrobimy sobie losowanie. Tutaj mam listę, tu mój wesoły bałwanek już czeka na losowanie. Tu są karteczki, teraz Wam pokażę. Wszystkim biorącym udział bardzo, bardzo dziękuję. I jeszcze raz przypominam, że trzeba było odpowiedzieć na dwa pytania. Pierwsze pytanie to było ulubiony mój smak, smaki. I chodziło mi o dwa, ale mówiłam, że wystarczy jeden z tych smaków. I drugie pytanie, mój ulubiony symbol. I odpowiadam, moim ulubionym symbolem, podpowiadałam na odcinku, jest serduszko, a ulubione smaki to kokosowy i miętowy. To też często na odcinkach mówiłam. O kokosach też już wszyscy wiedzieli, większość. E, miętowy w sumie powiedziałam chyba, chyba też wcześniej, ale najbardziej na premierze zdrapki Miętowa Kasa. Także kto oglądał, słuchał uważnie, to zapamiętał. Prawidłowo odpowiedziały trzydzieści trzy osoby. No i właśnie jak ktoś powiedział tylko jeden smak miętowy lub kokosowy, to też zaliczyłam, ale chodziło o to, żeby dodać jeszcze ten symbol, że serduszko, czyli prawidłowo odpowiedzieć na te dwa pytania. trzydzieści trzy osoby odpowiedziały prawidłowo. Już Wam pokazuję kto. Może włączę podświetlenie. O. I już Wam pokazuję. Spójrzcie sobie dobrze. Za chwilę komentarze pod tym filmem odsłonię i będzie wiadomo. I jeszcze na drugiej stronie. Te osoby odpowiedziały prawidłowo. Bardzo mnie to cieszy, aż trzydzieści trzy osoby. Tu mam karteczki. Już sobie wcześniej przygotowałam, żeby to nie trwało za długo. trzydzieści trzy. Tak dla, tak dla potwierdzenia, że nie ma tu takich samych. <laughs> Jest, o, akurat wylosowała się brunetka. Nasza Iwonka. Tu jest karteczka. Tu się wylosował nasz artysta <laughs> R. Mateusz. I yy, trzecia osoba, którą Wam pokażę, będzie Alicja w Krainie Zakupów. Nagrodami, jak mówiłam, będą zdrapki o wartości trzydziestu złotych. Wszystkie trzy osoby otrzymają takie same zestawy, żeby było sprawiedliwie. Dwie zdrapki po dziesięć, dwie zdrapki po pięć. Jeśli wylosują osoby, które mają kanał, to na pewno nagrają i zobaczycie dla potwierdzenia, że te zestawy były takie same.
Ja po prostu lubię sprawiedliwość i będzie wszystko sprawiedliwie. Aha, a tutaj jeszcze przygotowałam taki ładny zestaw za sto złotych z okazji tysiąc pięćset subskrypcji. I to sobie po losowaniu zdrapiemy. Wytrzymajcie mocno kciuki, aby szczęście mi sprzyjało tak jak wczoraj. No wczoraj było rewelacja. Dobra, nie przyciągam, nie przedłużam, losuję. Potrząsam bałwankiem. Oby tylko zimy za szybko nie przyciągnął mi tu od tego potrząsania, bo ja zimy nie lubię. Dobra, losuję pierwszą osobę. Osoby, które wylosuję, poproszę o kontakt na maila, który będzie pod tym filmem w opisie zapisany. Także na ten mail poproszę o kontakt w sprawie wysyłki. Pierwsza osoba to Barbara Rucińska. No łap ostrość. O, Barbara Rucińska. To jest osoba pierwsza. Dobra, dalej potrząsamy, potrząsamy. Losuję, nie patrzę. Bałwanek mi zasłania, nie patrzę, kogo losuję. Dobra, mam karteczkę. Nie chcę tu za długo losować, bo to będzie za wieczność trwało. Justyna Biesiada. I poproszę o kontakt w sprawie wysyłki do niedzieli. I trzecia osoba. Karteczkę mam. Tych karteczek nie wysyłam, yy, nie wysyłam, nie wyrzucam. Jeśli ktoś się nie zgłosi, to po prostu losuję jeszcze raz, żeby jeszcze komuś dać szansę. I tu mamy, proszę, Gina zero dziewięć zero trzy. Reginka, nie musisz podawać adresu, bo ja twój adres mam. <laughs> Brawo, brawo, brawo. Wszystkim serdecznie gratuluję. Te trzy osoby poproszę o kontakt. No i akurat tak się złożyło, że nikt z nich nie ma kon-, yy, no, kanału. Ale może w komentarzach wtedy napiszą, jaki wynik mieli. Dobrze, te, te trzy osoby poproszę o kontakt na maila, który będzie pod tym filmem. A teraz zaczynamy drapać ten bogaty miks za stówkę. Trzymajcie mocno kciuki. Mam nadzieję, że od wczoraj jeszcze za bardzo pasta nie odeszła ode mnie. I szukamy. Elektryzujący cash numer czterdzieści dwa. W bonusie mamy ananasa. A wygrywające liczby to osiem, dwadzieścia jeden, trzynaście i czternaście.
A jest dwanaście, dwadzieścia dwa, siedem, trzydzieści dziewięć i dziewięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, jedenaście i dwa. Elektryzujący cash pusty. Oczywiście wszystkim bardzo dziękuję za tą ilość subskrypcji. Neo, I Love Neon Cash numer trzydzieści trzy. Teraz lecimy po dwa tysiące i będzie kolejny konkurs, kolejne rozdanie. Bardzo się cieszę, że tyle osób znało odpowiedź. Gratuluję i zachęcam nowe osoby dalej do subskrypcji. Mam nadzieję, że po tym konkursie nie uciekniecie, bo ładnie zaczęło właśnie ostatnio rosnąć. I tutaj widzę, że znowu będzie chyba pusto. trzydzieści i sześć. Dlatego sobie taki zestaw z tej okazji na bogato stworzyłam. A co z tego będzie? Walizka pieniędzy numer czterdzieści trzy. I tu szukamy szesnaście, osiemnaście, trzydzieści osiem i pięćdziesiąt sześć. A jest trzydzieści pięć, pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści pięć, dwadzieścia jeden. <clears throat> Drugi rządek dziewiętnaście, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt pięć i dwadzieścia trzy. Takie wzięłam zdrapki nie, nie za długie, żeby to nie za długo trwało. Neonowe siedem, numer trzydzieści jeden. I jest osiem, cztery, trzy, cztery, sześć, dziewięć, osiem, dwa, trzy i sześć. No nie, dobra, siódemki nie ma, kontrolnych nie szukam. <coughs> Zdrapki nie chcą ze mną świętować. I ostatnia za piątkę. Lucky Day. No wczoraj to był prawdziwy Lucky Day. Numer czterdzieści. A czy dzisiaj coś tu zaskoczy?
I szukamy dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści dwa, czterdzieści pięć i dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści trzy i dwadzieścia sześć. O nie! Czyli żadna za piątkę się nie spisała. Za to wczoraj bardzo. No i zaczynamy tych za dziesięć i skończymy brylantami, które się jedenastego października kończą. Także już są na pewno trudno dostępne. Numer dwadzieścia dwa, gorączka złota. Tutaj mogę zbliżyć i szukamy monety lub garnka, który nam będzie mnożył. Jest gwiazdka, zegar, muszka, wiśnie, auto, perfumy, tulipan, kufer, klucz, korona, prezent, róża, szpilki, biedronka, naszyjnik, kwiat, rubin, kłódka, narty i podkowa. Dobra, kontrolne są tutaj różne. No, cudowny odcinek. A tu jeszcze jedna piąteczka się zaplątała. No dobra, to chodź piąteczko. Lawendowe dziewięć, numer czterdzieści sześć. Tak się ukryłaś nieśmiało pomiędzy innymi. dziewięć, cztery, dwa, dziewięć, tak, chciałabym. pięć, dwa, siedem, sześć, cztery, siedem i sześć. No nieśmiało się ukryła, bo była pusta. Dlatego. I mamy jeszcze trzy zadyszkę przed sobą i brylanciki. Numer trzynaście. Kopalnia rubinów. Tu rubin lub skrzynia. A mamy sejf, dzwonek. Jest rubin, no pierwsza zdrapka w końcu coś wygrywa. <laughs> Garnek, zegarek, wesoła świnka, pierścionek, dzwonek, worek, koniczyna, portfel, korona, znowu korona, sejf, znowu świnka, księżyc, gwiazda, bank, księżyc i portfel. Mamy jeden rubin, a pod nim dyszka.
Ale jest. Tu mamy kontrolne S. Ale coś na pomnożenie będzie z tego odcinka, bo już tutaj się bałam. Początek był okropny. Perły rubiny numer dwadzieścia trzy. Tu mogę oddalić. I tu szukamy takich wielkich cyfr. trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, jedenaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia sześć lub naszyjnik lub pierścionek. trzydzieści dwa, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć, dwadzieścia osiem, piętnaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, szesnaście, osiemnaście, siedemnaście. Nic mi tu nie pasuje. dwanaście, trzydzieści siedem i ostatni rządek trzynaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, czternaście i dwadzieścia dwa. No to trapka ostatnio się strasznie zablokowała. Z i W. Pamiętacie moje odcinki z zestawem jubilerskim. I numer jedenaście Maxi Cash Party. Też ta zdrapeczka widziałam, niedługo się kończy. Kończy się sprzedaż. Szukamy trzydzieści osiem, pięć, siedem, dwadzieścia sześć <clears throat> i dwadzieścia trzy. A co ja tutaj mam? dwanaście, czterdzieści dwa, trzydzieści dziewięć, siedemnaście i trzydzieści cztery. Drugi rządek mamy dwa, czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, dziewięć, czternaście, cztery, trzynaście, osiem, piętnaście i ostatni rząd dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, trzydzieści, dwadzieścia siedem i jeden.
Kontrolne różne. I jeszcze brylanty z numerem siódmym. Wszystkie zdrapki podawała mi pani, ja nic nie wybierałam, żadnych numerków, także to są wszystko losowe. I numer siódmy brylanty i kończymy, bo to trwa już długo, zanudzę Was. Szukamy trzech takich samych symboli. Oczywiście wszystkim osobom, które wygrały, gratuluję i dziękuję, że znaliście odpowiedź. I poproszę o kontakt właśnie na maila, który będzie pod filmem. Korona, klucz, świnka, podkowa. Nic tu się nie chce potwór. O, mamy dwa lustra i podkowa wszystko zepsuła. Perła, kolczyk, zegarek, zegarek, torba, okulary, klucz i druga strona. Pierścionek, pierścionek, bransoletka. W kategorii biżuterii się zgadza, ale trzeci pierścionek powinien być. Prezent, świnka, korona, okulary, tron, tron i portfel. Dziewiętnastka. Też ma różne. Dwudziestka. Różne, różne, różne. Portfel, podkowa, diament, trofeum, złoto, trofeum, moneta, czekolada, szminka, torba, róża, perła, dwie ostatnie szanse, dzwonek, <laughs> naszyjnik, <coughs> kapelusz i perła. Jeszcze szansa w bonusie. Co mamy w bonusie? Księżyc. Księżyc się spóźniłeś, bo już jest rano. Także z mojego bogatego miksa, jak widać, ten tydzień, ale nie, tra- nie tracę nadziei, bo chciałam powiedzieć, że ten tydzień nie rozpoczyna się za wesoło, ale poprzedni było tak samo. Za to zakończenie było cudowne. Także mam nadzieję, że w tym tygodniu również zdrapki od poniedziałku do niedzieli nabierają mocy. Z dzisiejszego odcinka mam dziesięć złotych na pomnożenie w kopalni Rubinów.
Te trzy osoby, które wylosowałam, poproszę o kontakt. Już się powtarzam, ale po prostu przypominam. Pod tym filmem w opisie będzie mail. Tam proszę napisać adres do wysyłki. Kontaktujemy się do niedzieli. Jak te osoby nie skontaktują się ze mną do niedzieli, to w przyszłym tygodniu wylosuję oso- osoby, yy, które zostały w puszce. Nie wyrzucam. Dam szansę jeszcze innym. Ja wszystkim bardzo, bardzo dziękuję za tysiąc pięćset subskrypcji, które wybiło już jest tysiąc pięćset trzydzieści siedem dokładnie. Także ruszyły w górę bardzo pięknie. No i mam nadzieję, że po tym konkursie nie uciekniecie, zostaniecie i że przybędą nowe osoby, żebyśmy mogli znowu zrobić sobie rozdanie na dwa tysiące subskrypcji. Bardzo, bardzo kochani, dziękuję wszystkim, którzy brali udział. Bardzo dziękuję i gratuluję zwycięzcom. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!